Teraz wchodzimy do krainy, jak zapanować nad myślami w pełni. Żeby móc budować jakikolwiek nowy nawyk, niezbędna jest pełna samokontrola nad myślami. Jeżeli macie jeszcze właśnie tak, że raz panuję, raz się nad nimi łapię, raz się nie łapię, to nie wystarczy. Ten wasz wewnętrzny obserwator musi być cały czas. No i teraz na początku, jak ja medytowałem, to to było mniej więcej tak jak u części z was. Najpierw się o tym wie i było to dla mnie takie wow, że mój umysł sam z siebie myśli, jak ja nie chcę. To było dla mnie jak eureka jakaś, że mówię, no niemożliwe. No i potem biegnę do znajomych. Więc czy ty wiesz o tym, że twój umysł też tak ma? <laughs> Na nikim to wrażenia nie zrobiło, nie? To jest fenomen, że nagle człowiek się dowiaduje, że twój umysł sam z siebie myśli, to jest przecież objawienie, jak tyle bzdur w tej głowie, tyle przejmowania się. I się okazuje, że to nie wasze. I teraz pierwszym motywem jest właśnie to, że się dowiadujemy, ale dobra, proces zaraz. No teraz mamy tak, najpierw się po prostu medytuje, tak jak to zrobiliśmy przed chwilą, a teraz ja już mam coś takiego, że ja jestem cały czas świadom tego, co przechodzi przez mój umysł. Czyli tak samo jak w kontroli i obserwacji stanu energetycznego, tak samo mam taką czujkę z myślami. Ona jest non-stop. Ona się nie wyłącza nigdy. Także musicie sobie wyobrazić cały czas, jakby na taśmie byście widzieli te swoje myśli, one sobie po prostu przejeżdżały. Nie przejmujecie się już nimi. I teraz kluczem do tego wszystkiego jest brak utożsamiania się z myślami, brak wiary w nie i brak zaangażowania. Czyli myśli mają dopiero wtedy moc, że jak zaczynasz na przykład myśleć o tym serze z tą pizzą, że potem sobie mówisz, a zjadłem coś w sumie. Ciekawe, gdzie pojechać. To może wybiorę tą restaurację, albo nie, może tamtą. Wtedy już się poddaliście temu. I teraz tak jest z każdą myślą i było po dziś dzień. Ja mam teraz tak, że jak mi się coś zaczyna myśleć, to dla mnie to jest tak, jakby mi ktoś gadał bzdury zza ucha. Nie rób, nie uda ci się. No już nie wierzę na słowo. I teraz to, że to jest w mojej głowie, to nie znaczy, że ja to traktuję jak swoje. <laughs> Czyli każda myśl jest bzdurą. Każda myśl jest out.
Nawet te pozytywne?
Wszystkie. To jest fajny film, pozytywny. Tam masz negatywny, ale to jest dalej film. To jest dalej wkręt. To będzie następne jeszcze szkolenie o subiektywności. Nie wchodziłbym teraz w to, nie? <laughs> Tu w ramach zapamiętania medytacja tak naprawdę od 3 minut myślę, że już jest w stanie zadziałać. Do 60 spokojnie możecie sobie robić. I teraz ja Wam powiem, że nigdy nie przypuszczałbym, że będę medytował codziennie. Teraz jak rozumiem, jak ważna jest energia, robię to codziennie. Każdy z Was powinien medytować, żeby sobie podnieść energię i ten umysł, żeby się sprawiał coraz luźniejszy. No i co? Usiąść, położyć się, nieważne, byle nie zasnąć. Zrelaksować się oczy, starać się nie myśleć, kompletna pustka, skoncentruj się tylko na oddechu. Nie oceniaj, nie rozwijaj myśli ego, bo które i tak będą napływać. Obserwuj te myśli, zrelaksuj całe ciało i umysł. Z czasem będzie tak, że tych myśli będzie coraz mniej. Po prostu brak prądu do tych myśli powoduje, że one jakby nie namnażają się w takiej ilości, niż jakie prądujemy. Jak w każdą myśl wierzymy i się w niej angażujemy, to ich są tysiące. Jak już odpuszczamy ten prąd, ucinamy ten kabel, one sobie są dalej, jak chmury. Ale już nie jest tak, że na nie patrzycie, nie? I o, patrz jaka chmura, o, ta wygląda jak słonia, ta jak zając, abym pojechał zjeść taką krówkę. Tak ludzie mają, że te chmury sobie przelatują i oni się w każdą jedną angażują. W każdą jedną. <laughs> I teraz, jak mamy traumatyczne doświadczenia, no to co to jest za sens angażować się w myśl typu nie dam rady, w myśl typu jestem do niczego, w myśl typu nie osiągnę tego. Jak to jest wgrane, rozumiecie? Chmura przelatuje. Teraz ludzie tego nie rozumieją i wierzą w każdą myśl, jaka im się produkuje w głowie. W każdą. Bez wyjątku. I to już jest lekkie szaleństwo, nie? Jak już zaczniemy tak się w to zagłębiać.